Witam. Zaczynam tradycyjnie od końca, czyli od góry, dosłownie i w przenośni. Oglądamy gigantyczny dom z przecudownym widokiem w miejscowości Xeresa. Dom ma dwieście trzydzieści osiem metrów kwadratowych. Na części domu jest już nowy dach. Stara część też trzyma, nie ma żadnych przecieków. Jest tutaj ten taras do wykorzystania, można sobie tu go zagospodarować. I tu jest piękna rzecz, bo można by zrobić w dolnej części albo mieszkanie, albo mieć garaż na trzy samochody, nawet cztery. Bo mieszkanie ma, to znaczy dom ma jedno piętro, gdzie można wejść i już mieszkać. I na dole jeden gigantyczny garaż. I teraz tak, tutaj mamy salon z balkonikiem. To jest akurat same centrum miasteczka. Xeresa. Tutaj raptem jest trzy kilometry od morza. I przy samym wjeździe na autostradę. Kuchnia, tu już jest nowa podłoga, cała kuchnia jest w nowych mebelkach. Jest tutaj bardzo dużo tych sypialni, także dwie rodziny to by tutaj spokojnie weszły. Jakby ktoś tutaj pokombinował jeszcze coś z podzieleniem tego na dwie części, to też by coś z tego zrobił. Łazienka cała po remoncie, nowa kabina. Kolejna sypialenka, ta jest mniejsza. Tu wchodzi jedna osoba, ale jest szafka wnękowa. I ostatnia sypialnia, największa. Tu jest szafa akurat stojąca, klimatyzacja. No i cena jest tutaj bardzo atrakcyjna. sto czterdzieści tysięcy euro za wszystko. Schodzimy na dół do tej części, jak to ja mówię, przemysłowej. I tu już każdy według swojego uznania i pomyślunku. Jest elektryczna brama garażowa.
dwa metry czterdzieści wysoka i cały dół do zagospodarowania. Czyli tutaj wejdą trzy samochody jeden za drugim. Ktoś tutaj zrobił łazienkę. Można ją rozwalić i mieć jeszcze większy garaż. Albo można w tym miejscu zbudować ścianę i mieć łazieneczkę. Przedłużyć ją, żeby była z prysznicem. Tutaj zrobić kuchnię. I tutaj byłaby sypialnia. Czyli dwie rodziny mogłyby sobie spokojnie mieszkać lub zamknąć ten garaż totalnie i na dole dorobić jeszcze z jeden pokój, bo akurat mamy tutaj okna, czyli nie byłoby problemu z oświetleniem, zrobić podwieszony sufit. Jak tu widać, instalacja wodna cała nowa. Pokażę jeszcze budynek z zewnątrz. Jak na tle rzeczy, które już pokazywałem, to cena jest naprawdę bardzo interesująca. O, tak wygląda to z zewnątrz, niepozornie. Jak spojrzymy z boku, a narożny jest super nasłoneczniony, co nawet teraz dokładnie to widać. Cały ten długi, żółty bok to należy do tego domku. I tam mamy nawet drugie dodatkowe wejście z dołu. Czyli można by zrobić nawet kawalereczkę i tą kawalereczkę wynajmować, czy mieszkać w tej kawalerce, a wynajmować całą resztę łącznie z garażem. Dookoła szlaki górskie i do plaży niedaleko. Bardzo ciekawa oferta.